Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara Team i słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie grali właśnie na becie 0.54 beta. Sobie zagramy dwie mapy na 32 osoby. Na początek będzie Crabs Landing, a potem zagramy sobie na Ice Caramba. Dobra, więc najpierw zaczynamy. No i pamiętajcie, że teledysk będzie 17 sierpnia, a pendrive'y będziecie mogli kupić właśnie też 17 sierpnia. Dobra, a my teraz słuchajcie, lecimy dalej. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Dobra, lecimy od pierwszej mapeczki. Dobra, mamy tutaj i dzisiaj będę wam pokazywać najszybsze drogi, które są możliwe, które ja znalazłem. Dobra, najpierw tutaj idziemy, to jest normalnie oczywiście, pyk, tutaj, ok. I teraz tutaj, dobra, to jest bardzo łatwa mapeczka. Dobra, i tutaj są kraby oczywiście jak zawsze, ale te kraby nic nam nie robią, naprawdę. Mogę wejść na te kraby i one i tak nic nam nie robią, więc no to jest najlepsze, że twórcy gry zrobili taką mapkę, nie wiem czy od zera, chyba to jest od zera, ale dziwna to troszeczkę mapka. Ale nie wiem, o co twórcom gry chodziło, czy będą takie skiny jak mieliśmy na przykład jakieś inne, które jak wychodziły nowe mapy, to wychodziły razem z nimi skiny nowe za darmo. Nie wiem, czy będzie jakaś waluta krabowa. Dobra. I my już tutaj zaraz dochodzimy do mety i let's go. Dobra, idziemy do kolejnej mapy. Okej, słuchajcie, teraz już tutaj 16 osób pozostało i teraz lecimy do kolejnej mapeczki, już ostatnią w tym filmie. Dobra, mamy nowa mapeczka Icy Caramba, ścigaj się do mety. Mamy trzy drogi. I teraz tak, słuchajcie, opłaca się chyba iść prawą stroną, bo znaczy, opłaca się lewą iść, ale dobra, pokażę wam tą prawą stronę tak szybciutko. Dobra, tutaj się chyba da wejść? Nie, nie da się, nadal nie da się wejść. Dobra. Okej, teraz tutaj. Pyk i pyk, dobra. I teraz tutaj lecimy tak jak lecili, aha, tak jak lecimy na zwykłym Icy Heights, dobra. O nie, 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 błagam, nie, błagam. Pyk, dobra, siup. Okej, teraz tutaj. Tu. Mamy problem, mamy problem. Tak, i przechodzimy i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Mr. Guitar is currently in holiday mode. Please do not disturb him.
Dziś wieczorem po kolacji wszedł gitara w tryb wakacji.